To teraz tak, misja. Aha, ale czatu nie będzie widać. Czekajcie. Czyli tak. O. Dobra, no i... Czekaj, teraz do góry nogami. Czyli to jest... Tak, i tu... Czekaj, czekaj, czekaj. Nie. Czekaj, jak to kurwa? Czekaj, czekaj, czekaj. Do góry nogami. Czekaj. O, teraz. Dobra, jest. Witam, witam. Widać na całym ekranie? Może teraz tak live będę robił i będzie lepiej widać. Nie? To jest pokój na lodówce, tylko czatu nie widzę. Czekaj, czat. Czat na żywo. Napiszcie coś. Czy będzie widać czat, czy nie. A i teraz jest kurwa z pozycji. No, całego nie widać. Ale się ciężko przyzwyczaić, ale... No i teraz można całość, nie? No. Dobra, no chciałem to testować. A ktoś pisze w ogóle na czacie, czy nie? Napiszcie coś na czacie, czy w ogóle widać. Bo zrobiłem... Czekaj. Czemu czata nie widzę? Piszecie coś na czacie, czy nie? Napiszcie coś na czacie. Jestem, aha. No i teraz lepszy obraz. Tylko mi jest trzymać źle. Witaj Zbigniew Budzik. A, i to znika. Mhm. Zobaczcie, to już ten telefon ma opcję, kurczę, nadawania tak. Bananowy, witaj, witaj. Gdzie to teraz mogę tak live'a prowadzić? O. Tu jest ten pokój. To teraz tak live'a mogę prowadzić, nie? Lepiej obraz, nie? Lepszy, nie? Na całym ekranie wtedy jest. No. <clears throat> I banani pospadali, nie? Ja. No lepszy o wiele, no. Tylko że telefon mi źle trzymać. No to jest w systemie teraz komputerowym, no. Coś takiego. Coś w tym stylu. Dobra, idę do sklepu, kurwa. Ale najgorzej, że czatu całego nie będę widział. No. Ale tylko chciałem sprawdzić, bo... Dobra, idziemy. Kurde, spanie mi bierze. O. Też do sklepu lecę po jaką wódeczkę. Sobota w końcu. No widzisz, ja nie mam na wódeczkę. No, zostało mi 15 zł. Głowę ci kopali? Nie wiem, czy mi głowę kopali, czy sam się przewróciłem. Nie wiem. Uciekałem pod kół. No. No, ale jakby była podstawka, no to by było dobrze trzymać telefon, nie? Wtedy. Tylko że wtedy widzicie obraz, no taki widzicie obraz, nie? Jak takie łoża. No to taki pokój za 45 zł, nie? Banani podpadali. Czyli ten już ma opcję, że... No, ale trzymać jest źle. No, muszę... No cześć siostra, bo testuję. Źle jest trzymać telefon, no. O. O. Dobra, idę do sklepu coś kupić. No, nie grzeją, ale za 45 zł, wiesz. No.
No fajne, fajne tutaj hosteliki mają. Zobacz, jakie łóżka fajne mają, widzisz? Mhm. Banany pospadali. Ta lodówka jest w pokoju, no. Na lodówce mam laptopa, bo nie mam gdzie kurwa stawiać. Nie no, testuję, ale to by musiał być stojak najlepiej, żeby tak trzymać telefon, bo jest źle chodzić z tym telefonem, powiem wam szczerze. Dobra, ja zaraz odpalę live'a i idziemy. Ach. Chciałem tylko sprawdzić. No, za chwilę się widzimy na live.